Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, z nami posłowie Korony, pan prezes Grzegorz Braun, wiceprezesi Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, pan poseł profesor Andrzej Zapałowski, a także jest z nami pan Tomasz Stala, przedsiębiorca z Częstochowy, właściciel wydawnictwa trzy D O M. Szanowni Państwo, wczorajszego ranka funkcjonariusze policji i A B W pod kuratelą prokuratora z katowickiego oddziału I P N wtargnęli do wydawnictwa pana Tomasza Stali w Częstochowie, do wydawnictwa trzy D O M. Na tym nie poprzestali. Wdarli się również do domu prywatnego pana Tomasza. Pretekst? Rozpowszechnianie książki, która jest w obiegu publicznym od lat, a która jest de facto zbiorem opracowań naukowych. I drodzy Państwo, na tym przykładzie, a tych przykładów jest więcej, widzimy, jak w praktyce wygląda wolność słowa, wolność badań naukowych w uśmiechniętym państwie panów Hołowni i Tuska. Ano tak wygląda, że najpierw Polakom brutalnie się usta knebluje, a potem na tym kneblu uśmiech się maluje. Drodzy Państwo, tak to w praktyce wygląda, taki nowoczesny kaganiec w kształcie uśmiechu. A wszystko po to, byśmy byli szczęśliwsi, by żyło nam się lepiej. My w efekcie wiemy, że jest to <laughs> tak naprawdę terror uśmiechniętej Polski. Na koniec jeszcze przytoczę słowa polskiego aforysty, które doskonale korespondują z tym, co w Polsce się dzieje. Otóż najsmutniej nie tam, gdzie uśmiech zakazany, ale tam, gdzie jest on obowiązkowy. Zapraszam pana Tomasza Stalę.
Szanowni Państwo, po tak udanym i pięknym wstępie chciałem Wam powiedzieć, że sprawa tak naprawdę dotyczy nas wszystkich. Bo przecież czym jest wkroczenie do niezależnego wydawnictwa i aresztowanie książek, w sumie trzydziestu sztuk, jeśli chodzi o Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ale uwaga, to nie było wszystko, ponieważ pan prokurator katowickiego I P N u, przechadzając się po księgarni, patrzył na okładki i selektywnie wybierał sobie książki, które według niego wypełniają znamiona innego, yy, punktu kodeksu karnego, a mianowicie artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć. Tym samym zadzwonił do swojej koleżanki, pani prokurator, i po akcji Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego przyjechała do nas policja, która zarekwirowała kolejnych dziewięć tytułów książek. Tutaj Marta wspomniała, trzy grupy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego były u mnie w domu, w dwóch siedzibach firmy, w domku letniskowym, szukając tych oto książek. Książek, które od dwudziestu lat dostępne są na rynku wydawniczym, które wznowiłem dwa lata temu. Nie sposób nie dostrzec przeze mnie i przez wiele osób korelacji między tym, że startuję w wyborach na urząd prezydenta miasta Częstochowy, a tym, że teraz pan prokurator z katowickiego I P N-u po zmianie władzy na tą właśnie uśmiechniętą przyjeżdża do mnie z zastępem osiłków i aresztuje słownie i dosłownie około czterdziestu książek, robiąc przy tym kipisz w trzech miejscach na przeszło pięciuset czy sześciuset metrach kwadratowych. Nie wiem, czy tak ma wyglądać wolność słowa i wolność badań naukowych. Zresztą artykuł pięćdziesiąty piąty ustawy o I P N jest według mnie niekonstytucyjny, ponieważ dlaczego jakaś, jakieś prawo ma zabraniać wolności badań, wolności wypowiadania się na konkretne czyny? My przeżyliśmy już to, przypomnę o kłamstwie katyńskim, które nieprawnie penalizowanie, penalizowane, ale realizowane w ten sposób, że każdy, kto wypowiadał się w latach minionych, że Katyń zrobili Rosjanie, a nie Niemcy, był relegowany z pracy, usuwany z uczelni i był szykanowany i występował wobec nich ostracyzm społeczny. Teraz za wydanie tych trzech książek grozi mi do trzech lat więzienia. Teraz przyszli do mnie, ale zastanówcie się, czy ta władza, czy może następna kiedyś przyjdzie do was i zabierze wasze nośniki, zabierze wasze materiały i powie, że one w tym momencie są już nielegalne. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Teraz głos zabierze profesor Andrzej Zapałowski.
Szanowni Państwo, jako pracownik naukowy jestem w ogóle zdumiony takim podejściem. W przestrzeni publicznej, w badaniach naukowych my się posługujemy każdym dostępnym narzędziem do dociekania prawdy. Nigdy prawda w badaniach naukowych w obszarze nauk humanistycznych czy społecznych nie jest jednoznaczna. Wiele tez weryfikuje się po latach, kiedy mamy nowe dokumenty.
Infantylizm przede wszystkim takiego podejścia, jakie zaprezentowano w Częstochowie podczas przeszukań, polega na tym, że tak naprawdę publikacje mogą być dostępne w sieci, w P D F-ach, w zagranicznych, zwłaszcza te, które były już kiedyś y, publikowane. One tylko tak naprawdę teraz będą napędzać koniunkturę y, poszukiwania tych książek. Po prostu skala głupoty tego prokuratora i wykorzystywanie narzędzia w postaci A B W i policji, no kompromituje ten rząd. No proszę Państwa, za chwilę na uniwersytetach czy w innych ośrodkach, wydawnictwach yy, po prostu prowadzi się cenzurę jak w Niemczech hitlerowskich w latach trzydziestych. I ja tutaj wcale nie, proszę Państwa, nie, nie przesadzam. To nie jest tak, że trzeba mieć, być samodzielnym pracownikiem nauki, żeby prowadzić badania. Wystarczy po prostu zajmować się badaniami i dochodzić, na, przecież ktoś musi na podstawie jakiegoś dorobku naukowego robić magistra, doktora, habilitację. To jest pewien proces. To jest proces, na którym się robi. To, co zaprezentowano w Częstochowie, proszę Państwa, to ja nie jestem w stanie inaczej nazwać niż infantylizm i wazeliniarstwo polityczne pod określoną koniunkturę polityczną. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pan poseł Roman Fritz, zapraszam.
Szanowni Państwo, no, z czym mamy do czynienia? Z zamachem na wolność badań naukowych, z zamachem na dostęp do informacji, z zamachem na dostęp do wiedzy i z zamachem na możliwość dzielenia się tą wiedzą, no co w skrócie opisuje artykuł pięćdziesiąty czwarty Polskiej Konstytucji. On został w tym momencie złamany. Można tylko za Józefem Mackiewiczem e, dopowiedzieć, że o tych sprawach nie można głośno mówić. Nie można śladem świętej pamięci doktora Dariusza Ratajczaka zadawać pytań, czy na pewno w historii było tak, a nie inaczej. Ponieważ historia ma być raz na zawsze zadekretowana. Nie można zadawać pytań. Tylko że, proszę Państwa, nie tędy droga. Życie nie znosi próżni. Myśmy już w poprzedniej komunie przecież dokładnie sobie z tym problemem radzili. Nie można było pewnych rzeczy publikować, ale jednak ludzie sobie potrafili e, zakupić, wydać i zakupić pewne książki. To były książki wydawnictwa drugiego obiegu. Szara strefa. Teraz na pewno powróci.
Wydawcy będą się zajmować wydawaniem dzieł, które są na indeksie widocznie współczesnego, współczesnego, obecnie panującego rządu rewolucji i będą na tym generować jakieś swoje zyski. Problem w tym, że budżet na tym w ogóle nie skorzysta. Będziemy widzieć młodych studentów noszących plecaki z bibułą. To wszystko już było. Będzie ponownie drugi, trzeci obieg informacji, ale prawda zawsze pozostanie i obyśmy o niej się dowiedzieli. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Włodzimierz Skalik, zapraszam.
Szanowni Państwo, ta napaść na polskiego przedsiębiorcę i jego wydawnictwo pokazuje, że prokuratorzy Instytutu Pamięci Narodowej wyczuli właściwy wiatr historii, który wieje, tak? Widocznie chcą się przypodobać obecnej władzy tego typu brutalnymi atakami na polskiego przedsiębiorcę, pewnie w nadziei, że zachowają swoje stanowiska. Drodzy Państwo, to jest chichot historii. Instytut Pamięci Narodowej, którego statutowe obowiązki polegają na tym, że tego typu wiedza powinna być badana, analizowana. Dziś, dzisiaj Instytut Pamięci Narodowej rękami swoich prokuratorów zwalczają to, co powinno być przez nich szczególnie doceniane. To skandal. I drodzy Państwo, ta nieproporcjonalność środków. Przecież firma, wydawnictwo trzy D O M ma swoją siedzibę, adres, godziny urzędowania, maile, telefony. Jeżeli ktokolwiek z administracji chciałby z panem Tomaszem Stalą spotkać się i porozmawiać, byłby dla nich do dyspozycji. Oczywiście metody cywilizowane są dla nich uśmiechniętych terrorystów, uśmiechniętych terrorystów nie do zaakceptowania. Chcą nas zastraszyć, wystraszyć, byśmy się wycofali w poszukiwaniu prawdy, jej pielęgnowaniu i udostępnianiu innym. Panie Tomaszu, Tomku, e, liczymy na to, że w przyszłości wznowisz to wydanie, a ta reklama, która przy tej okazji się pojawiła, tych właśnie pozycji książkowych, pomoże udostępnić tą wiedzę szerszemu gronu Polaków, bo moi drodzy, skoro Ta dzisiejsza administracja, uśmiechnięci terroryści zwalczają te książki, to znaczy, że to są godne uwagi pozycje. I drodzy Polacy, kochani rodacy, patrioci, jeżeli możecie cokolwiek w tej sprawie uczynić, to zainteresujcie się ofertą wydawnictwa trzy D O M. Serdecznie polecam, sam jestem stałym klientem wydawnictwa i naprawdę to jest metoda, którą możecie skutecznie pomóc sobie, sięgając po cenne pozycje, i pomóc wydawnictwu, które jest zwalczane przez Tuska i jego ferajnę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pan poseł Grzegorz Braun, zapraszam.
Szczęść Boże niezależnym wydawcom i autorom. Tomaszu, bardzo cię proszę, wyeksponuj się tutaj jeszcze raz, tak, bo e, oto wydawca, który sięga po teksty publicystyczne przedwcześnie zmarłego autora, lat temu kilka, świętej pamięci Dariusz Ratajczak, już, już ile lat na tamtym świecie? Już kilkanaście, tak?
trzynaście, czternaście.
Tematy niebezpieczne, tematy jeszcze bardziej niebezpieczne i tematy śmiertelnie niebezpieczne. I oto wydawca poprosił mnie o nakreślenie kilku słów wstępu, co uczyniłem. Tak, tu do tej książeczki właśnie wstęp przeze mnie sygnowany, potwierdzam, tak, to ja jestem autorem wstępu do, do publikacji Tematy śmiertelnie niebezpieczne. W związku z tym można powiedzieć, że wchodzę teraz do pakietu, do pakietu prokuratorskiego, tak, wchodzę jako, nie wiem, czy współwinny, czy, czy jako świadek w sprawie.
Pokaż jeszcze raz tą książkę.
W każdym razie z tego miejsca wzywam pana prokuratora, żeby nie zaniedbał umieścić mnie na liście, liście osób, które w tej sprawie koniecznie powinny być wezwane do złożenia zeznań. I, i ja chętnie zeznam, co wiem, zeznam, dlaczego uważam tę literaturę za inspirującą i wartościową. Ważne, że ta interwencja przeprowadzona przez służbę trzyliterową A B W, wzmocniona przez polską policję, ale zainicjowana przez trzyliterową instytucję, Instytut Pamięci Narodowej. Ta interwencja została przeprowadzona już w toku kampanii wyborczej. Tomasz Grzegorz Stala, popierany przez Konfederację, Ale niezależny kandydat na prezydenta Częstochowy, nasz kandydat na posła w poprzednich wyborach parlamentarnych, no na straconym posterunku, bo region, okręg wyborczy Częstochowa jest nadzwyczaj trudny, jest to szczególny przypadek. Teraz startuje w kampanii samorządowej na prezydenta miasta. No i w związku Komitet Alternatywa dla Częstochowy.
Komitet Alternatywa dla Częstochowy, o proszę.
Szanowni Państwo, tutaj uśmiech znowu zamiera na ustach, dlatego że jeżeli, jeżeli policja, prokuratura i bezpieka działają w tak skandaliczny sposób wobec kandydata na prezydenta, to czyż nie jest to jawna ingerencja w proces wyborczy, co wyczerpywałoby znamiona przestępstwa z zupełnie innego jeszcze artykułu? Bardzo proszę.
Warto dodać, że miejsce, czyli miejsce wydawnictwa Freedom, ulica Królewska trzydzieści A, jest adresem Komitetu Wyborczego Alternatywa dla Częstochowy. Więc ja nie wiem, czy policja i prokuratura i A B W nie chciało osiągnąć zupełnie innych korzyści niż te, bo przecież trzydziestu rosłych mężczyzn nie przyszło po trzy książki.
Książki, które oczywiście można było już dawno nabyć od wydawcy, można je było może nawet dostać, gdyby pan prokurator zadzwonił, poprosił. Nie było potrzebne angażowanie służby, angażowanie autorytetu Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, która to wszystko pieczętuje tym nieszczęsnym orłem w koronie.
Być może była to próba skompromitowania kandydata na prezydenta, bo być może w siedzibie komitetu wyborczego znaleźliby materiały, które by pomogły zniszczyć wizerunek naszego kandydata.
No, fakt, że prokurator po wejściu, po najściu i siedziby firmy, wydawnictwa, i siedziby komitetu wyborczego przechadza się następnie między półkami, między regałami książek w magazynie i wybiera z półki na podstawie okładek, tytułów na grzbietach książek, wy, wybiera jeszcze to i owo.
Działania cenzorskie, cenzura, cenzura.
Czy chcecie państwo takiej Polski, w której prokuratorzy przychodzą do księgarni, wydawnictw, bibliotek i ściąga, ściągają, co im tam się zdaje podpadające, co im tam się zdaje, że może nie podobać się aktualnej władzy? Czy takiej Polski chcemy? Nie, nie chce jej Tomasz Grzegorz Stala, dlatego wybierzcie go państwo na prezydenta Częstochowy i przynajmniej w tym jednym miejscu Polacy, normalni, wolni Polacy będą mieli na jakiś czas spokój. Dziękujemy za uwagę i prosimy o o baczne śledzenie tej historii, bo to niewątpliwie jest dopiero pierwszy odcinek serialu. Ja natomiast czekam na wezwanie z prokuratury w sprawie mojego wstępu do książki Tematy śmiertelnie niebezpieczne autorstwa świętej pamięci doktora Dariusza Ratajczaka. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy. Rozumiem, że nie ma pytań.